Telewizja Skawina.
Tak naprawdę w tym tygodniu, a dokładnie jak zobaczycie dziewiętnastego, czyli we wtorek, no, przeżywaliśmy sto dwudziestą rocznicę powstania Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, Gniazdo Skawina, i połączyliśmy również tą rocznicę, yy, drugą rocznicę, sto dziesiątą rocznicę wybudowania Sokolni tych skawińskich sokołów, czyli gniazda sokołów Towarzystwa Gimnastycznego yy, Skawina.
Chociaż w butach dziury i na portkach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie dla armaty. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, nie, nie. My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy, do życia los, na stos, na stos. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, paku kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, paku kule nosi.
Teraz się dowiedziałam dokładniej, y, kim byli, co zrobili dla nas, dla Skawiny i jaką ważną rolę odegrali.
Mhm. A uważasz, że takie lekcje są potrzebne?
Tak, bo dowiadujemy się o tym, kim byliśmy wcześniej, o naszych przodkach i to jest taka jakby historia nasza, także powinniśmy o niej wiedzieć.
A czego się tutaj dowiedziałaś?
No, kim byli Sokoli przede wszystkim, e, że walczyli dla nas, za, za całą naszą Skawinę i że ważne jest to miejsce tutaj.